T V G dziewięć. Mnie to wali, co oni mówią. Debata o służbie zdrowia. To jest temat nieśmiertelny. Już od dwudziestu lat. No, teraz oczywiście przy takich okazjach jak wybory zawsze wraca i zawsze jest powodem do debaty, z której nic nie wynika.
Zapowiedziałam oczywiście współpracę w tym zespole ekspertów, który zostanie powołany.
O, słyszymy, pani Kopacz tutaj mówi o zespole ekspertów.
Zakreśliłam również obszary, w których powinniśmy zacząć bardzo poważne dyskusje. Pan prezes Kaczyński odwołał się tylko do projektów pana Religi. Powiedział, że chciałby realizować ten pomysł.
O, Religa też
A zarysował jakieś pole kompromisu?
Stwierdził, nie, zadeklarował, że będzie współpracował.
mówił na ten temat sporo, już nie żyje dawno.
I ja to przyjęłam jako dobrą monetę.
Żałuję, że nie było dzisiaj premiera Donalda Tuska i nie było pana marszałka.
No i przez dwadzieścia lat się mówi o tym i jakoś nic nie wynika konkretnego. Ale mnie to wali, co oni mówią.